Będzie się panu śniła ta poprzeczka długo.
Może niedługo, bo w niedzielę gramy mecz z Piastem Gliwice, ale na pewno żałuję tej sytuacji, bo naprawdę wszystko zrobiłem i już myślałem, że ta piłka wpadnie do siatki, a tu jednak odbiła się od poprzeczki.
Legia z pucharem, chociaż w tym meczu byliście zdecydowanie lepsi, wygraliście. Jak się z tym czujecie?
No na pewno jest żal. Myślę, że dużo krytyki spadło na nas po tym meczu pierwszym u siebie, gdzie Legia strzeliła dwie bramki. Myślę, że w drugiej połowie też mieliśmy swoje sytuacje, a wynik skończył się 0-2. No i tutaj, jak już słyszeliśmy od wielu dziennikarzy, wszyscy nas skreślali i mówili, że nie mamy co przyjeżdżać na Łazienkowską, a my jednak pokazaliśmy, że dalej jesteśmy mistrzem Polski i potrafimy grać nawet na takim terenie jak Łazienkowska i myślę, że to my zdominowaliśmy dzisiaj Legię.
A jak to wytłumaczyć, że w tym pierwszym meczu nie zagraliście tak dobrze jak dzisiaj? Z czego to wynika? Z tego, że już dzisiaj graliście bez presji, albo może, że Legia was zlekceważyła, bo już myślała, że ten puchar ma?
Nie, ja myślę, że Legia jest na tyle doświadczoną i dobrą drużyną, że na pewno nas nie lekceważyła. Po prostu my dzisiaj zagraliśmy bardzo dobry mecz i tak jak mówię, no zabrakło tej bramki strzelonej u siebie.
Legia zagrała fatalnie, w dodatku odstawała fizycznie od was. Czy pana zdaniem taka Legia to nie zdoła wywalczyć Mistrzostwa Polski?
Nie wiem, to nie mój interes, ale myślę, że wszyscy mówili po meczu z Pogonią Szczecin, że wyglądamy bardzo słabo fizycznie, a za 3 dni teraz wszyscy mówią, że bardzo dobrze graliśmy i wyglądaliśmy super, więc nie wiem, z czego to wynika, że raz mówicie tak, raz tak.
To trochę jest wasz interes, czy Legia będzie mistrzem, czy nie, no bo od tej ostatniej kolejki zależy, czy jeżeli Legia nie zostanie mistrzem, to wy możecie nie zagrać w pucharach.
No muszę powiedzieć, że mamy fajne ostatnie mecze w Ekstraklasie i mówię, no jeśli tak ma być, że my będziemy rozdawać karty, to niech się te drużyny, które walczą o mistrza Polski, obawiają.